Cześć, witajcie, z tej strony THEOSTREK. Dzisiaj zaczynamy sobie sześćdziesiątką, bronuję po kukurydzy. Lecimy. No, jest ze mną kolega. Co ty robisz tam? Dobra, nieważne. Trzeba bronować po kukurydzy, później będziemy siać. No, z pierwszy odcinek z serii. Yy, gospodarstwo pokażemy wam chyba w drugim, nie? Karol, w drugim go, odcinku gospodarstwa pokażemy. Pokażemy. Mm, to Karol tam ma te takie, ty masz większe, nie? Czy mniejsze masz? No kurde. Ty, a jak w tym roku masz z tym? Z żytem, jak u ciebie w tym roku? Ja już jutro wjeżdżam kombajnem w swoje, swoją pszenicę, jęczmień. No. No już siałem przecież o tydzień temu, nie pamiętasz? Co to trzydziestką siałem, co ona, co się rozładowały akumulatory, nie mogłem odpalić. Musiałeś mnie do chaty ciągnąć. Swoim pachpajem. Tym, tym zielonym, nie? Ej, ej, sąsiad, tutaj za tym, tutaj za rzeczką, nie? Są belki. Muszę chyba je zabrać. Jeździłem po łące i siano przewracałem, ale powiem wam szczerze, ciągle o nim myślałem. Hmm. Ty, Karol? A jedziesz tak ze mną może za dwa tygodnie tego? Kupić nowy ciągnik? Bo wiesz, ja kupuję tego Zetora osiemdziesiąt jedenaście. Co ten gościu mówi, że po remoncie on niby jest.
To tutaj jest obok zaraz tym, na sklepie, nie? Na polski... Gdzie on? No, na Agroplonie on jest tam, stoi. Z pługiem, nie? Muszę pług w końcu nowy kupić. Ciągnik. I jedno pole. Dobra, ja już skończyłem. Jadę na ostatnie pole i już... Mhm, no dobra. Yy, Jezu. Ja do, ej, do sześćdziesiątki opłaca się kabinę ten zakładać? Opłaca się do sześćdziesiątki kabinę zakładać? Chyba założę, ale do ciapka. Ale sam jeszcze nie wiem, bo do ciapka mam tura, a nie chcę już tego ciapka przeciążać, nie? Z tym turem. No chyba wezmę tyle do sześćdziesiątki założę. No a jutro koszę te. Koszę chyba zboże albo tego, albo sianokosy robię. W ogóle bizon, ej, musimy jutro rano jechać, musisz do mnie przyjechać, nie? I bizona musimy mojego zobaczyć, przegląd zrobić. Czy wszystko tam... No, ale może damy radę jakoś tam jechać. Wiecie, chcę go wyremontować, ale nie wiem, jak to się uda, nie? A ty masz te farby takie miodowe, czy nie masz? Nie masz. Masz te farby miodowe, czy nie? O kurde, ja też nie mam, a ich nie ma tutaj w tym, w Agromie. No przecież my grywamy przez tego, przez krótko, krót, mikrofalówki. A nie no, przez krótkofalówki. Bo sześćdziesiątą jadę. Ja teraz łąkę koszę. Ja łąkę. A ja teraz łąkę koszę. Ty pomożesz mi łąkę kosić? A czym chcesz? To wiesz, tam jest tego, pod lasem, nie? Co mam tą łąkę tam. No, to jedź z torkiem.
Widzisz, gdzie jestem?
Czekaj. Fajnie, żeby nie było. Widzę, widzę. A co ty
No. Jutro przetrząsam. Nie musisz mi pomagać, bo ja mam tą szeroką przetrząsarkę, nie? Ale to będę chyba przetrząsał ciapkiem, bo ciapka nie używałem dawno. Tam są dwa kawałki łąki, nie? Je oddziela taki pasek, taki pasek drzew. Ja oddziela i, i, i są. Co? Ja muszę koła napompować. I napompować. Yy, o, gwiazdy, tak? Gwiazdy mam ten. Naoliwić. No to takie zgrabiające koła, nie? No to gwiazdy. Gwiazda. Gwiazda. No. No co jest?
Bo bramy. A nie, sobie tak pasy. Myślałam, że akurat.
X D.
Bo, bo bramę, bo, bo, bo bramę nie możemy dać.
No, no. Twoja? A ty jej do sklepu nie zabierałeś? Poczekaj, ja tam... No, u Zdzicha jest. No, u Zdzicha stoi. W tam warsztacie u niego. Widzisz? A który ciągnik jest szybszy? Zetor czy ten John Deere?
I na drugi koniec mapy,
Chyba wsi. Chyba wsi. Ciągle ci się coś my... myli. Teraz przez wodę przejeżdżam sześćdziesiątką. No, duża całkiem nawet. Wiesz, jak będziesz chciał, to ja ci mogę pomóc zawsze. W ogóle kupuję nową rotacyjną, wiesz? Co, jak to się... K sto siedemdziesiąt pięć. To sto sześćdziesiąt pięć. Jezu, w rowie teraz siedzę. Mhm, no dobra. A ty wracasz? Wracasz, tak już? To tam, to słuchaj, ja ci powiem, jak to jest, nie? Jak tam masz wia... To jak tam masz wjazd moją, jak jedziesz drogą, nie? To ciągle prosto i nie skręcasz w moją stronę, tylko tu od wiecha dróżką, nie? Tu. I tu jest takie moje pole. Co? Co jeździłeś, co jechałeś do mnie zetorem kopać. Tak. Znaczy nawet tędy. Tu jest od twojej gospodarki wjazd, nie? No jest dróżka tutaj obok Zicha, tam jest taki mały kawałek pola, tam jedziesz, jedziesz i tam już ten. Powinieneś słyszeć mnie. Słyszysz? Sześćdziesiątkę?
Bo ja to nie lubię, weź ty mnie poprowadź. Przyjdź do mnie, bo ja nie wiem.
Gdzie jesteś? To poczekaj, jadę tam. Wyjeżdżaj z tego, wyjeżdżaj z tego mostu.
Wyjeżdżasz?
Tak, wyjeżdżaj. Dawaj za mną. Widzisz, tu jest te małe pole moje na ziemniaki, gdzie stoję. Bo widzisz tu takie fajne małe pole, gdzie ten, na ziemniaki. I tam już dalej ja cię poprowadzę na piecho, nie? Dawaj. Uważaj tutaj na ten mostek, bo on się powoli zawala. Muszę nowy tu zrobić.
Powoli trzeba.
Moja bestia stoi tu ciągle.
Ty chyba reszta nie ma pękła.
Dobra, jesteś? To tutaj masz, o, tutaj. Widzisz? Tu. I tutaj koś. Tu dokończ, dokończ kosić. No tutaj, a później jedziemy tam na ten, na ten kawałek przed. Ja po drugiej stronie koszę, nie? No. Zawsze. Jesteś ciągle? Duże całkiem, nie?
No, duża, duża. A to mówisz, że to idzie czy na co?
Yy, na, na, nie no, naprawdę, na tego, na siano. Nie. Na siano, bo ten, bo tam trochę chcę y, zarobić z tego, albo tak dla siebie podtrzymać, nie? Bo ja tu się boję, że ja się zarąbię tym, sześćdziesiątką, bo tu błoto jest straszne. A ona...
Tak bardzo ale u dołu i od razu sprężę tam woda, żeby tak nie, nie tak, nie wyciekło.
Ja mam w ogóle zgubioną uszczelkę w tym. W sześćdziesiątce od y, kien, od skrzyni biegów, co tam w, od, wo, od wody, nie? O tego, to ona gdzieś mi się urwała i teraz jak pada deszcz, to woda mi leci do skrzyni, a skrzynia rdzewieje.
Widzisz. Ej, sianokosy na pełnej. A to nie wszystko. Sąsiad, to nie wszystko jest. Wiesz, że to nie wszystko? Czekaj. Cho, cześć, stój tu, stój tu. Stój, gdzie stoisz. Tu dawaj. Koś ten cały kawałek tu. Koś ten cały kawałek, aż tam hen hen. Ten i tam jakie są takie kółka. Tak.
A tam dalej.
Gdzie? Tak też. Nie, do drogi tam. Co?
To jeszcze mogę zgrabać.
Czy przetrząsać? Nie no, przetrząsać to dam radę. Ale zgrabiać już ciężej, wiesz? Jest moja bestia, widzisz? Ej, przy, przyznaj, że, moje, że moja bestia jest piękna. Twój... Co później wykosimy? Łąki? Ja dokończę to, nie? Bo teraz obecnie po żniwach kosimy łąki, nie? Tą dokosimy. A po żniwach lecimy z łąkami. No dobra. Uważaj, chcesz się przejechać? Koś. O, fajnie się. Fajnie. Nie, jedź do końca, nie? Dobra, i tu teraz nawróć. Mm. trzydzieści? No. No jak? A co ja ci po... ten... Pamiętasz co ci... Mm. Pamiętasz co ja ci tego tam przerabiałem w prasie, żeby ona, żeby ona ci też mokrą trawę kosiła? Znaczy ten, prasowała? Dobra. Już. Wy, dawaj, wyłącz, wyłącz wałek. Wałek wyłącz. Wsiadaj. O kurde, ale akcja. No, dobra. Czekaj, zrobię, zrobię jeszcze screena. Weź włącz światła w zetku i skręć koła mu. Dobra, my się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia oraz cześć!